Cześć, o Boże, o nie, o nie, najgorzej, o nie, o, o nie, alo, o nie, o nie, o nie, myszka mi się popsuła, czekajcie sekundę, o, sorry, witam was w kolejnym odcinku z naszej mini, naszej mini, naszej regular not y, quality, co? Y, serii. Y, kilka zmian. Po pierwsze, trochę rozbudowałem bazę. Mamy centrum skanujące, mój, po, y, mój pokój i jeszcze kilka rzeczy. To mam w sumie oprowadzę. To tutaj to nic się nie zmieniło poza tym, że dodałem kosz na śmieci, który będzie mi bardzo przydatny, jeśli na przykład będę miał, nie wiem, jakieś sity takie totalne. Nie wiem, weźmy sobie na przykład tą zużytą gaśnicę. I ją wrzucamy tutaj. I automatycznie disappear. Tutaj możemy dodać różne rzeczy, jakie chcemy. Dosłownie jakie chcemy. No więc tak, zabrakło mi srebra, mam trochę jeszcze tytana, mało miedzi i jeszcze takie podstawowe. Ej, co jest? Czemu mam tu mieć? Kur... Czemu mam tu mieć? Bra, nie powinienem mieć nawet miedzi. Yy, więc tak się ta baza na razie prezentuje. Na prawo jak idziemy, mamy sterownię skanującą, żeby zeskanować jakieś z tych itemów. I nam się pojawi na tej mapie. Ale żeby było bardziej to efektywne, to muszę zrobić...
Seek fluid intake.
Tak, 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 później. Muszę zrobić te dwie rzeczy. To będzie trochę ciężkie. Bo nie wiem, gdzie jest magnetyt. Tutaj będzie jeszcze dalej przejście. Hmm, tutaj mamy bioreaktor. W tym miejscu sobie zasadzę jedzenie. Od razu będzie to składnikiem do mojego bioreaktora, który mi po prostu zapewnia prąd. Tutaj sobie takie małe miejsce stworzyłem na obserwatorium. O, proszę. Można usiąść, pochillować na spokojnie. Nic cię nie atakuje, to tylko fajne lewiatany biegają, gdzie latają. Mój pokój. Eee, Keep calm. Łóżko jednoosobowe. Jakieś okna obok. Mogę zobaczyć, gdzie jest mój Simów. Jeszcze mógłbym tutaj walnąć, ale to tutaj widok byłby trochę... No już, ale też coś byłoby widać, ale potem mam obserwatorium, nie? Jeszcze bym prawdopodobnie, nie wiem, do beki. No tutaj też stworzyłem. Dla beki sobie, nie wiem, rozrosnę jeszcze to w górę, żeby miało to nad wodą. To będzie bardzo useless. Tutaj będzie dalej roz... No, yy, rozno... roznoga? Rozwidlenie kolejne. W tę stronę w prawo. Bo tutaj będzie moja stacja dokująca, jeśli ją w ogóle znajdę. Eee, czy coś jeszcze z takich rzeczy zrobiłem? Ma te wysokowydajnościowe... Wyda-, wysokowydajnościowe... Wysokowydajne płetwy. Ulepszona butla to chyba też na poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętam. No, bez kitu. Eee, zdezynfekowaną wodę mogę stworzyć. Z soli i próbka tuby. A ja tu mam dużo soli, ja tu mam też gdzieś tubę była obok. Czyli sól. To jest tytan, to mnie tak się nie interesuje. Tytan. Weźmy z dwie. Albo z trzy. Nie, to jest kwarc, ale dobra, też się przyda. Eee... Jedna sól? Dosłownie jedna sól? Patrz, jak teraz nie chce mi się soli, nie? To teraz nie ma jej. Disappear. Tytan. O, jest. Stwórzmy, bo to jest tylko z utleniacza, a gdzieś tutaj były właśnie te tuby. Dobrze pamiętam.
Seek fluid intake immediately.
Dobra. Skręcipę na chwilę. Dobra, i mam trzy. Ile to ogólnie zajmujesz miejsca? Jeden? Wow. Więc tak. Musimy stworzyć utleniacz. Czyli to. Zrobię takich trzy.
Bleach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water.
Okej, tu mam wodę. Z utleniacza.
Jeden utleniacz, jedna, jedna woda. Dobra.
Vital signs stabilizing.
Ile dostaję tej wody? Dwie za jeden utleniacz. Ej. Ej. To jest dobre. To jest dobre. Tu mam baterię. Tutaj wezmę. Coś mam tutaj takiego. To jest na sto procent, to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest na sto procent. To jest na dziewięćdziesiąt trzy. To jest na szesnaście, więc to wymienię. No i wsadzę to. Dobra, a to na razie schowam tutaj do ogólnej skrzynki. Ogniwo energetyczne będę miał przy sobie. No i teraz no, odtwarzamy. Zobaczymy, co teraz da radio.
This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there. There's no bad without the good, no good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're it. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out.
Okej. Czyli w najbliższym czasie będziemy odkrywać wyspę kolejną. Tak lorowo. Ale co my teraz konkretnie chcemy zrobić? No to tak naprawdę musimy... Znaczy nie wiem, czy musimy, ale możemy lecieć pod Aurorę.
Welcome aboard, Captain.
A to dlaczego pod Aurorę? Już wam mówię czemu, bo tutaj za nią jest dużo części cyklopa. Będę mógł sobie może cyklopa stworzyć w następnym odcinku. Jeszcze zbadamy kolejne miejsca. Właśnie mam w planach jeszcze w tym odcinku sobie dla beki popłynąć w jedno miejsce. Śmieszne. Mam nadzieję, że radiacja już jest zmniejszona. No dziewięć procent tego energii mam, więc to mnie nie interesuje, bo mam energię w plecaku cały czas. Jeszcze mam ładowarkę ogniw, ale nie pamiętam, z czego mogłem ją robić. E, moduły to tutaj będą nam potrzebne później. Tutaj do Sprawna. Ja go słyszę. Nie chcę go słyszeć. Chcę znaleźć tylko ładowarkę. Z czego się ją robi.
Eee... Tak, gdzie się ją robi? Tutaj. Rubiny i zaawansowany zestaw elektryczny. Więc no, wchodzimy w teren. Taki zły teren dla nas. O, właśnie dlatego. Ale musimy tu być. Fragment silnika. Złom. Będę, będę się tu poruszał tym. Woda. Gościu! Kwarc przy oka- O, shit! Gościu! Ja cię zeskanowałem raz. Nie chcę, nie chcę cię skanować. Gdzie on zniknął? Dobra, mostek jest zrobiony, to muszę zapamiętać.
Acquired.
To jest mostek, to już go mamy. Silnika nie mamy. Mostek i silnik, dobra.
New blueprint acquired.
Mostek, silnik. Co jeszcze? Kadłub. Czyli... Gdzie mój Seamoth? Gdzie mój Seamoth? Ej, gdzie mój Seamoth? Ty. Co jest? Gościu? Mam cię w dupie. Czemu mój Seamoth jest pod ziemią?
I co jest? Czemu mam Seamotha pod ziemią? Ile jest rzeczy potrzebne do zrobienia Seamotha? Dobra. To to się da zrobić. Kurde, straciłem Seamotha. Dzięki, gro. Jeszcze jajo. Ale ta gra jest miła, nie? Odstawiam Seamotha tak o, a ten mi kurde znika. Czy, dobra, to, to, to go musimy naprawić w takim razie. Kadłub. Dobra, przy okazji pozbieram ten złom. Ja walę. I takiej sytuacji nie miałem. Miałem taką, że się wbugowałem w ziemię. W, w sensie nie w ziemię, tylko że w... To mi się nie podoba. Nie w, zie- nie w ziemię, tylko w budynek. Bo on się mi zrespił dosłownie na mnie, bo grałem wtedy na PlayStation. Okej, jest już ich dwóch. Jest już ich dwóch. Mi się to nie podoba, że tutaj twórcy też dodali skrzynki. Ogniwo energetyczne. Zbiorę. Gościu. Wywalaj. Wiem, że jesteś coraz większy, im dalej od mapy jestem. Wiem, że lubicie radiację. Ale sklej mordę. Typie. Nie chcę się z tobą łączyć. Nie chcę być z tobą jednością. Won. Jeszcze mi to nie pomaga, że noc nadchodzi. A ja kadłuba potrzebuję. Bym uciekł, uciekł.
Bym uciekł na przykład Seaglide'em, ale wiesz co? E, Seaglide'em, Seamothem. Płynie za mną? Płynie. Wywalaj ode mnie. Woda, to mnie nie interesuje. O Jezu, nie mogę, straciłem Seamotha. W najgłupszy sposób na świecie, nie wiadomo nawet jaki. Okej, tu są jeszcze części, może to też będą jakieś... A, części do... Cyklopa. Już trochę mamy go odkrytego. Jesteśmy dosłownie za Aurorą. Może za Aurorę, to może za, w, bardziej w tamtą stronę popłynę. To jest, czekaj. Na N E. O! Coś widzę dużego. Czy to jest bioreaktor po prostu? Tak, bioreaktor. A ja chcę jądrowy na przykład. No nie wiem. Dostałem schemat do jądrowego, a... Nigdy go nie stworzyłem. Tak literally nigdy. Literally. Co jest, kurwa? Tak się mówi nawet? Nie wiem, boomer. Bioreaktor. No, no i znów. A jest ten drugi reaktor? Jądrowy? Hmm. Wrażenie będzie trochę monotonne. Nie pamiętam. Nie, to zwykłe bakterie, bakterie mogę wsadzać. Dobra, chyba na razie nie potrzebuję ani światła, ani mapy, bo z dwieście metrów ode mnie się kieruję obok Aurory. Wiesz co? No, mam pomysł. E, to zajmuje jeszcze cztery miejsca, czyli bym musiał trzy na przykład, nie wiem. cztery. O właśnie. Mam smar. Dobra, to ja idę stworzyć na szybko drugiego Seamotha. Z tym muszę się pożegnać niestety. Więc zaraz wracam. Dobra. Mam wszystkie rzeczy, by znów zrobić Seamotha. A. Teraz do konsoli pojazdów. Ołów mi się skończył, musiałem popłynąć po ołów, tak naprawdę.
Stworzymy. To jeszcze... Nie wiem, jak zrobić aerożel. Ale poszukam jeszcze sposobów na aerożel i postaram się już przygotować na następny odcinek te przedmioty, jeśli będę wiedział, jak aerożel zrobić. Coś mi się przypomina. No i mamy drugiego Seamotha. Chodź pod chatę. To jeszcze ci zrobię przy okazji już ulepszenie tiru pierwszego. To tak, e, wymienić baterię. Cyk. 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 Eee, co ja potrzebowałem do modułu pierwszego? Nie tu. Gdzie się ten mo- moduł pierwszy w ogóle można go stworzyć? Sztaba tytanu, dwa szkła. Miedź odłożę, srebro też odłożę. Jedno złoto. I tak, sztaba tytanu. Co tam drugie było? I dwa szkła. To było proste do zrobienia. Gdzie się to robi? Nie gadaj, że to się robi w tym dopiero. Tak, to się robi w konsoli pojazdów. Czy dok potrzebuje? Dobra. Odłożę to tutaj. Kurde. Dobra. To mam pomysł, gdzie może być ten dok, tak naprawdę. Będzie to trochę ryzykowna misja. Ale wbijamy tutaj.
Mamy lit. Lit. No, ziele czerwone. Witamy w nowym biomie.
The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms. Detecting an artificial structure somewhere in the region.
Dobra. A. O, witam was w miejscu, w którym, kurde, średnio chciałem być. Ale tu jest baza. I mam nadzieję, że w tej bazie jest... Czy mogę go zeskanować? Tak, mogę. W sumie każde zwierzę. Tylko... Dobra, zeskanowany, wywalam stąd. Musimy jak najszybciej... Co ja mogę zeskanować? Czym ty jesteś? Nie wiem, chory jesteś. Jakiś... <gasps> Magnetyt! Magnetyt, magnetyt, magnetyt. Jeśli tu mogę znaleźć magnetyt... Tak! Tu mogę znaleźć magnetyt. To znaczy tylko jedno. Mało, że gdzieś w tych okolicach znajduje się baza. Tu jeszcze jest magnetyt. To mam pomysł. Sprytny. Złoto wywalone w to. Magnetyt mnie interesuje. Yy, wrócę się. Czerpnę powietrze i spróbuję znaleźć tą bazę. Hmm. Postawić tam reaktor. Przeprowadzić go prądem do bazy.
Okej. Pełnimy powietrze i lecimy dalej. Wolę się do tych grzybów nie zbliżać, bo one mieszkają w tych grzybach. Musimy poszukać od razu magnetytu. Oj, tak, tak, byczku. Magnetyt. Magnetyt. Następny ulepszeń. Dobra, jest jakaś animacja. Oni wchodzą i wychodzą. I jest jeszcze jedna rzecz, że można zobaczyć, czy, yy, czy oni są w środku, ale nie wiem jak. Albo ja jestem po prostu za tępy. Na to. Wstawię na to drugie. Gdzie jest mój Simów? Tutaj. Hmm. Bez wafla nie wiem. Gdzie tu jest baza? Wiem, że gdzieś tu jest. Ale gdzie to nie wiem. Bo jakby było wejście od strony właśnie tej. Yy, takie normalne. Jest jeszcze jedno takie, które no możemy zobaczyć po prostu z P D A, ale skoro to jest to tutaj. Chyba gdzieś w tym miejscu, w tym rejonie. Przy ziemi, nisko przy ziemi. O, od razu diamenty właśnie. Magnety, diamenty, wszystkie podstawowe tutaj przedmioty aktualnie pozbieram. Diament. Boże, kocham ten. Kocham to miejsce. Szelit. Papierosy. <laughs> Nawet nie wiem, czy jestem blisko tej bazy. To jest najgorsze. Okej, to jest platforma kolejna. A w niej bateria, to mogę zabrać.
Hmm. Lecę jeszcze w to miejsce. Jest tutaj, dobra. Już dostałem damage. Umarłem. Not dying, kurde, nie wyszło. A, pierwszy dead. Nasz pierwszy dead w tej grze. Wow. Dobra. Popłyniemy tam w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć.